Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Adepta, yy, oczywiście z dodatku Alien, a są ze mną Agnieszka i Tomek.
Jest to!
Jestem, intro!
Poinsze.
Indeed, wszystko się zgadza, także słuchajcie, to już jest trzecie podejście nasze. Yy, dzisiaj Agnieszka, zważywszy, że w ostatniej, w ostatnim chyba odcinku wbiłaś, nie?
Yy, przedostatni.
Ja w sobie nie wiem, nie pamiętam, ale ważne, że...
Pamiętasz, dwa razy chyba nagrywaliśmy już.
Tak, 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 ale Agnieszka na pewno ma wbitego, więc no cóż, zobaczymy, zobaczymy.
Chyba jo. <laughs> Czyli ja coveruję, tak. Mam podwójny target.
Tak, Tomeczku, daj redy.
Mnie. Aha.
Mnie. <laughs> Mam.
Jakby co dałem na klapę w chacie zabójcy.
Oho, oho, tylko że to pewnie widać, nie?
Dobrze.
Czy to nie widać?
No zobaczymy. Znaczy nie, no raczej na pewno widać, bo to nie jest jako sekret.
To widać czy nie widać?
Aha. Czyli ta chamica teoretycznie może przyjść od razu do Fleszaka?
Więc no cóż. Jeżeli sprawdzi perki, znaczy offeringi, no to może wiedzieć, że ta ostatnia osoba będzie w klapie.
Tak. Tak jak było ostatnio, chyba z Tomkiem. O.
Co...
No tak, było co go wtedy... Ale nie, Tomek uciekł wtedy, tylko że to było na...
Tak, uciekł, tylko że on od razu szedł, bo widział.
Tak, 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 ale to było na...
Tak, on od razu szedł do klapy, no.
za wszelką cenę.
Tak.
Ja już nie wiem co, wiem, że to będę.
<laughs> Yes, yes, yes.
Zobaczymy, to jest ostatni adept, który mi brakuje z surwów i będziemy czekać na kolejne D L C.
O. Pachamica nie dała ready, ready. Ale to już anyway.
No i tak już jest trzydzieści parę sekund. To przy okazji pamiętajcie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, wpadajcie na socialki, linki macie w opisie i Agnieszku gdzie?
Anyway.
G dwa.
Indeed.
Indeed.
Także wszystko macie w opisie.
Ja mam problem.
To masz zawsze problem.
Ty. Nie chcę się psiknąć, kichnąć, ale chyba przestało. Cholera, nie.
Psiknąć, kichnąć.
Nie wiem, ja, ja przez ostatnie dni mam znowu problemy z zatokami, tak mi łeb boli.
Oho, oho.
Tabletki nie pomagają, także
Ja ciągle kicham.
To ja nie.
<laughs> Chodzę i kicham.
pozdrawiam zatokowców.
Oho.
Ja jestem. I o, o dziwo, no, i alergikiem, i nic nie mam.
<clears throat> Jesteś?
Ja muszę sobie kupić ten nebulizator.
Co to jest?
Nazywa?
Co to jest?
To jest, to jest, to jest takie, co taką maseczkę zakładasz i ci... Tam takie, to taka, nie wiem jak to...
Powietrze?
Inhalacja.
No taka inhalacja, coś w tym stylu.
Aha, aha, aha.
Oczyszczacz powietrza sobie kup, to pomaga.
Nie, to, to nie, chłopie.
Co?
Ja pamiętam, jak się robiło kiedyś inhalację nad tym, nad miską, <laughs> ręcznik na łeb.
Nie, to mi nic nie daje.
<clears throat> Tak.
No to nie, to właśnie chcę kupić takie, co, co, bo są takie specjalne, co rozrzedzają po prostu, czy starają się czyścić zatoki, bo płukać zatoki to u mnie w moim wypadku trochę kiepsko.
Hmm, hmm.
No. Znaczy ogólnie.
Ja raz próbowałem.
No ja, ja parę razy próbowałem, trochę pomogło, ale ja i tak mam tak zatoki skonstruowane, że wypłukać to, co tam jest, to...
Mi wszystko gardłem leciało.
Eee.
Albo to trzeba gardło zamknąć.
Jak?
Normalnie, nie oddychać.
<laughs>
Aha. <laughs> Zamknąć gardło. To zamykajcie gardło. Przesłannik tego odcinka.
Zamknięte gardło, gardło.
<laughs> Zamiast, teraz będzie, teraz będzie zamiast zamknij ryja, zamknij gardło.
A tak, sklej kuźwa gardło tej.
<laughs> Lej gardło.
A się przestań strzępić. <laughs> Jest, jest, jest.
Sklej gardło, to źle brzmi.
Przestań strzępić gardło.
Fu!
<laughs>
Jezus! Co wy gadacie? O my god.
Oh my god, widzę, że dzisiaj wszyscy, wszyscy dzisiaj mamy siłę, widzę, słyszę.
Co tak długo?
Tak. Ja jestem po drzemeczce. Jestem... Znaczy, to mi zaraz się napompuje ten energią.
Ja wstałem o szóstej.
No. Znaczy o szóstej, no fajnie, fajnie, fajnie. Mhm.
Ja spałem cztery godziny.
O szóstej byłem dwie i pół godziny na siłowni, posprzątałem dom, byłem na zakupach.
Mhm. A!
Dom matki.
Masz za dużo energii. Podziel się.
Nie będę tak jak ty siedzieć na kanapie i śmierdzieć.
No podziel się. No halo, ja pie... Co?
<laughs>
Kuźwa, nakurwiałam się dni.
A ja dziesięć!
No to życie, no to nie musisz.
Wiadomo jaki killer?
Nie.
Jeszcze nie. Ale znając moje szczęście... Przy... O tak, Freddy! Freddy! Freddy!
No i patrz, kto jest pierwszy? Tomek.
A ty gdzie miałaś mnie coverować? I co?
No jestem daleko, nawet nie widzę cię, jak popił. Kuźwa, nie wzięłam tego.
Ała!
Tomek. Jak ty jesteś po drugiej stronie, kuźwa, tego mapy.
Bo my tu wszyscy jesteśmy po drugiej stronie mapy.
Aha.
Ale to Aga, jakby co, pójdziesz po niego, nie?
Aha, to co? To on się zrespił tylko przy mnie?
No, no. <laughs>
Już on się może tepać do genów, zapomnę. Chyba.
Idę powoli.
Idzie. W stronę kogoś, to się zbliża. Jest po drugiej stronie pagórka.
Żeby miał barbę.
Widzę cycki na głowie, to Aga. Tak.
Bombelino, idę.
A jeszcze mój bąbelku.
Idę, idę, idę.
Chodź do Tusia.
Ja, no i patrz. Dobra, nieważne. O Boże, jestem narażony. Uciekajmy stąd, Tomek, bo on tu wróci. Jak ja biegnę, ty.
Idę się obudzić.
To gdzie ty uciekłaś, a gdzie ja?
No idę, idę.
A, patrz.
<laughs> Kuźwa.
Ale jest jakaś klątwa.
Panienka z okienka tej.
No. Macaj mnie, bąbelino.
A jestem oślepion i jeszcze jest na... Ej, wiecie, że jak się ściągnie z haka, to dość, że jest się oślepion, to jeszcze się nawiedzonym jest.
Nawiedzona to ty zawsze byłaś.
Czyli jest, ale co?
No tak, ale na...
<laughs> Jest dokonaj wyboru?
Yy, jest, że jesteś na raz.
Zatańczysz mi taniec brzucha?
No czyli dokonaj wyboru.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ale dokąd? Nie wiem, gdzie on idzie. Tu widzę.
A nie, randoma chodź. Randoma goni. A czekaj, ja cię ten...
Ej, tu, tu ma klątwę.
Stój, stój. Gdzie ma klątwę? Ty, czemu ja nie mogę cię obudzić?
Bo Tomek jeszcze nie śpi.
Aga, jeszcze nie śpię.
A, ja, a to ty mnie obudź, Tomek. To ty mnie. O.
Jak ja ci klasnę.
O, pa, pa, pa. Dobra. Thank you.
Dobra, chodź tu, bo to jest klątwa. A dobra, ktoś już ją robi.
Gdzie? A dobra.
I ja robię, róbcie gena tu.
Gdzie?
No Tomek.
No przecież tu obok stoi, za mną jest ty.
Jezus, nie widziałem.
Mam być tu przy tobie? A ty to mądre tak tutaj robić przy tym? No to przylezie.
No mamy wyjście.
Ty rób, a nie biegaj!
Ale nie ma miejsca tam, dykwico.
To niekoniecznie przy... A nie, bo to jest trzyosobowe.
Jak nie ma? A.
Tomek mi zarejestrował.
Może się uda szybko zrobić.
O, ja na wzgórku robię.
Ej, mi już liście spadają.
Zdążymy zrobić, zanim on tu przyjdzie?
Nie wiem.
Na razie go nie słychać.
Ja wam nie powiem, bo ja już śpię.
To będziemy robić tak obok siebie, geny.
Yy, no może te dwa, a później pójdziemy gdzieś, gdzieś tam, gdzieś tam. Co nie rzutuje? Żeby nie słychać.
Też śpię.
Kuźwa, ja zamiast perka, żeby widzieć te mm, pas.
Gdzie jest Wagner? Tu jest chyba. Słyszałem noża. A nie, ale nie widzę serca.
Bo śpisz.
Gdzie tu jest?
<laughs> Co wy robi ta? No do góry.
Pamiętaj, Tomek, że tobie się pojawią te... Podświetli ci się budzik.
Taki budzik.
Na biało, no.
No na biało, jak będziesz spać, podświetli się na mapie, więc sobie pójdź się obudzić.
Na biało.
A, dobra, no podświetla się.
Albo my możemy cię ten obudzić.
No albo my też możemy, jeżeli ktoś z nas nie śpi.
To ja idę do zegarka.
Nie, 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 ja cię obudzę. Czekaj. Ej, nie mogę. Dobra, idź, idę do zegarka.
No nie, bo to jest ten, ten głęboki sen. A!
A, co?
Bo Aga, ty też śpisz, to jak możesz go obudzić?
No on tam jest!
Wy śpicie wszyscy.
Nie wiem. Mhm.
A śpiący śpiącego nie obudzi.
Kurde, wydupiaj, chamico.
Amica.
Masz w ryj. Idzie za mną.
O, ktoś tu biegnie. Tomek, to ty?
Nie idę do zegarka.
Mnie goni.
Dobra, ja mam połowę gena. O, przybieg random, zaraz skończymy. Chyba.
Tutaj też gdzieś słyszę, gen zaczęty był. Dobra, robię.
To jest chyba ten, co my na początku robiliśmy.
Jezus!
O, tutaj są czaszki na ścianie. Wow, wow, iwa.
O, przepraszam.
Już dawno, dawno były.
Kurwa. Ej, tu jest pełno tych wszystkiego.
To na, narobił te plamy tam na dole?
O, tragizm. Ale złapała mnie chamica.
Bomblino to wisi.
O, trochę go podtrzymałam.
Random za mną idzie. Random, idź po, idź po Agę.
<laughs> Ale on tak troszkę jakby nie umiał.
Idź po Agę, idź po Agę.
Nie chcę nic mówić, ale on trochę nie umie.
No to dobrze, że nie umie.
Trochę?
Trochę, no. No trochę.
Random po ciebie Aga idzie.
Dobra.
Jak ty gadasz z randomem?
Pokazałem mu palcem,
A.
<laughs> Nie, nikt nie idzie.
bo tam Freddy się
No chyba szedł.
Oż!
Teraz ty?
Co?
O nie, myślałam, że ten, że cię goni.
Nie, wybuchnąłem.
mnie goni.
A właśnie, żeby się obudzić, to można też ten. Um, tak.
Pisnąć, no. Dalej on cię goni?
No ale gena to szkoda trochę wysadzić.
Wojtek, pytam się, dalej cię goni zero odzewu.
No bo... Nie. <laughs>
No bo... Jakie no bo, no bo, no, no, kurde, pytać się ko jakaś cooperation, a tu dupa.
Dupa.
No bo myślałem, że mnie goni, a mnie nie goni. Dobra, cicho tam już. Sklej gardło. <laughs>
Aha.
I przy siebie ja zginę, ty sobie uciekniesz zadowolony.
Przecież jeszcze nie ży... jeszcze żyjesz.
No jeszcze nie żyję, no patrz, zaraz zginę.
<laughs> I znowu daleko. A. Nie wierzę w to. <laughs>
W przypadku Frediego to jest ciężko stwierdzić, czy goni, czy nie goni.
Dobra, ja się tam czaję.
No, czajnikuj się.
<laughs>
Tylko uważaj, bo pewnie Wojtka goni, wiesz?
Nie, jestem po drugiej stronie mapy.
No.
Zejdź ze mnie, bo mi duszno.
Gzibolem jest. Dobra, idę.
Jest po drugiej stronie mapy, możesz iść spokojnie po Tomku.
Idę, idę, idę.
Już tam pieczarką zawalił, random ściągnął. Macaj mnie, bo jestem po drugiej stronie.
Aha.
No, masz szczęście.
<laughs> Wow, wow. Yes, yes, yes. Możemy iść na pięterko robić.
Wrócił chyba do was.
Dobra, chodź.
Albo i nie.
Ja ci nie ufam, kuź.
Na pięterko.
Nie, kręci się tutaj koło mojego gena. Już tepnął się chyba gdzieś.
O, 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 o. Stop, stop, stop.
Ale regres poszedł, Boże.
O,
Co? Jezus Maria.
Tomek, stąd.
Ty informuj.
Idź, jaka... No przecież nie słyszałeś, że idzie. Tomek, idź się chowaj. Nie stój tu przy mnie.
A gdzie mam teraz wyjść? Jak ja wyjdę, to zginę.
Nie, gdzieś... Nie wiem.
Wziął randomkę?
Dobra.
Goni randoma, no.
Nie wiem, patrz, tu jest szafka jak coś.
A co mi z szafki chodzi do gena?
Dobra, chodź. Ty jesteś dobry, ty <laughs> stoisz. Killer za tobą. Ja nie wytrzymam.
Dobra, random leży przy mnie.
Sio, ja patrzę na drzwi, Aga.
Tylko że ogólnie jest tak teraz, Tomek, że on może mieć barbę. Idź do szafy.
Boże, ale on się tutaj tepnął.
Teraz to ja śpię.
Nie wydaje mi się, żeby miał barbę.
Nie?
Nie.
Aga, ty śpisz?
Y, tak.
O.
Robicie tam na górze, słyszę gena domu.
Tak, idę zobaczyć na pięterku. Patrzę, czy...
No właśnie robię na pięterku.
Idę po randoma.
Dobra.
Wojtek koło nas przybiegnął.
Ja się idę obudzić i zniszczę tutaj totem w razie gdyby był Noed. Bo już trzy totemy chyba rozwaliłem.
Kurw.
Co ty, Aga, robisz?
No ściągnęłam <laughs> tego. Chciałam powiedzieć killera. O nie, on tu idzie.
Tomek, ty w chwili obecnej to musisz się już kitrać, więc może postaraj się pójść do szaka i gdzieś tam przy szaku w razie czego.
Kończę gena.
A, idzie do was!
Minął mnie.
Mnie tam nie ma.
Yy...
Już nie minął, już nie minął!
Tomek, gdzie jesteś? Zeskocz z domu.
Zeskoczyłem i wchodzę znowu na górę.
Nie, no ja nie wytrzymam.
A dobra, zeskoczę se, a co? A!
Gdzie jesteś?
Nie wiem, koło skału.
Kał!
No kurwa, nie słyszę ich.
Dobra, ja wracam tego gena, co tam
Aga!
No nie wiem, gdzie jesteś.
robiliście robić.
Tu! O, tu.
Ja pierdo. W drugą mańkę. Ja poszłam naokoło domu.
Aj, Tomas, Tomas.
Nie, ja spieprzyłam, bo ja nie miałam podświetlarki i nie wiedziałam, gdzie Tomek pobiegł.
A ja ginę.
Mówiłem, żebyś szedł i się chował. Nie, stoisz i robisz dalej gena. Po co?
<laughs> Po co?
Bo jakbym szedł na dół, to i tak bym na niego wpadł.
Ale ja szybciej mówiłem, żebyś kończył.
Tak, tak samo jak szybko mówiłeś, że cię goni.
<laughs>
Bo on się tepnął wtedy, a to momentalnie ci terror tracisz.
Nie, to kurwa. Aaaa.
Dotki dwa.
To, to tak zwane no, nie ma presji. <laughs> Nie, no nie, o, pipy nie ma.
Pipy nie ma.
Oj, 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 oj.
Kurwa. On mnie.
Kogo oglądam? Szauma to Wojtek.
Masz Thanks, appreciate it.
Appreciate it.
Dobra, oglądam randomkę.
Mhm.
Ro...
Ja się idę wake up.
Mhm.
Hey, wake up.
Zostawił mnie. I tutaj jest trochę kręcony gen, no, no, no.
Randomka się sama macu macu.
Cholera, tepa się tu.
Chcę się obudzić. On tam nastrał znowu tymi plamami. Dobra.
Mm, idzie do domu.
E, ja tutaj będę robić gena.
Nie, szuka mnie.
Mam yy, prawie połowę.
Radzą, randomka idzie się obudzić.
Mam połowę gena, tak jakby w stronę, te, niedaleko po tej stronie, gdzie jest domek taki mały.
Nic mi to absolutnie nie mówi.
Aha. Może zrobię.
E, poszedł gdzieś.
Uh!
Randomka gra na pieczarkę.
Bardzo dobrze, moja krew.
Ją trzeba było poświęcić, a nie mnie.
<laughs> To trzeba było za nią latać. <laughs> Dobra, ja chyba skończę tego gena.
E, szukał mnie, ale nie znalazł. Mam pieciernię.
Randomka chyba widzi, co się dzieje, bo chodzi wzdłuż ściany, więc szuka już wyjścia.
Tak, skończę.
Ale no niech ja tu nie, nie z... O!
Tak, leci do bramy.
O,
Dobra, brama była tu i tam chyba.
Otwiera bramę.
O, y, ra, randomowa otwiera bramę.
Wiem, bo ją widzę.
Ja też.
A ty po co?
Właśnie pobiegł do którejś bramy.
Może do naszej.
Nie wiem do której.
Aga wali głową w ścianę.
Tak.
Robi dzięcioła.
<laughs> O, mamy dziewięć dziewięć, Wojtek.
Nie wiem, którą bramę, więc...
No, randomku!
Już jest sto procent.
No, ja się, ja się tylko obudzę i, i
Podbiegłaś do niej, więc się...
No ale że podbiega, a, a Wojtek?
biegnę.
Się nie...
A, tu chyba.
Nie otwiera się ten.
Tak, dobra.
O, dobra.
Wszyscy klasnęło, no.
Tok, tok, tok.
A gdzie ten jest brzucha?
Aha, a, jeszcze ja.
Teraz ty błagaj o litość.
<laughs> Idź, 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 idź. Dobra, idziemy. Chodź ta. Wojtek, weź, bo jak będzie noed.
No właśnie chcę zobaczyć, czy będzie Noed.
O!
Nie ma Noeda.
O!
<laughs> Jej, Ripley Expert.
Ale by był cyrk.
Nice.
Oh, um.
Ale trzeba przyznać, że nie ogarniał chłop.
Ej, ja mam pomysł na nową serię.
Jaką?
Nazwa będzie Wbijamy Tomkowi adepty. Po kolei.
Ha, ha, ha!
No nowa seria!
Ale miał dokonaj wyboru.
Halo!
Żelazny przeciwspecjalny pościsk.
I, ale będziesz miał, Tomek, wszystkie. My się wbijemy. W sensie, będziemy cię nacoverować.
No dobra. Posłuchajcie, to się udało.
<laughs>
To może faktycznie jakaś seria do Tomka, tylko jego
Teraz wbiję.
Tak, tak.
adepci. E, także zobaczymy. Także pamiętajcie, żeby wpaść do Agi, do Tomka na ich kanały, a my wam za dzisiaj dziękujemy. Słyszymy się w kolejnych już odcinkach za wszelką cenę. A ze mną była Agnieszka i Tomek.
Bum.
Byłem.
Także trzymajcie się, cześć i pa
Pa,
Pa, pa.
pa!
pa!